Yo, yo, yo!
Zobacz, Trulimero Trulicina.
Tata jest w budynku, tata jest w grze!
Dobrze, tak, zaraz będzie.
Wszystkie głupoty po mojej stronie.
Zaraz odkryję wszystkie sekretne, zaraz wszystko ukradnie. O, zobacz, Brainrot!
Czekaj, nie mam kasy, czy co?
Tak, masz 100 miliardów.
Ohoho, Dawid zostawił mi całkiem sporo kasy.
Możesz kupić wszystko. <gasps> Oni kradną Mateo!
Co?
Za tobą, za tobą, uciekaj!
Gdzie moja baza?
Tu, po prawej, po prawej! Biegnie, biegnie! Uderz go, uderz go!
Słuchaj, ja w sumie nie wiem jak...
Tak! No nie, już cię okradli?
O rany, zapomniałem, przyjdę cię odwiedzić. Zaraz jesteś skończony, stary.
On jeszcze walczy, co to ma być?
On jest niebezpieczny i jest w dodatku bardzo dziwny.
Tak.
Dobra, dobra, kto tutaj był?
A kto to w ogóle jest?
Ej, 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 tu jest jeszcze jeden facet, co tu się dzieje?
O, kup to, zobacz. Pianino, zobacz, tu idzie.
O, chodź tutaj.
Zobacz, już tu idzie.
Chodź tu, chodź tu, normalny gościu, zaraz pokażę ci, jak grać.
Dobrze, a teraz? No dajesz!
Ej, ej!
Ej, zamrozili cię! Chcą cię okraść!
Nawet nie pozwolił mi trafić go kijem.
To koniec! Co to ma być?
Wynoś się, czemu odleciałem?
Ja sam nie wiem. Co to było?
Ej, to naprawdę bardzo ważne pytanie.
Prawie mu się udało. O co tutaj chodzi?
Ej, no wzięli je dla siebie, a ja je kupiłem, co jest?
Tak, właśnie tak się stało.
To nie jest spoko. Słuchaj, jak on to kupi, to dostanę z powrotem zwrot kasy?
Nie. Po prostu tracisz pieniądze.
Ej, ja tu stałem, czemu mnie kopią? Czekaj, moja baza jest znowu otwarta.
I tak nikogo tam nie ma.
Ach, no i tak poszło.
Tak, wszystko ukradli, niczego nie kupiłeś.
Jak nie chcesz, żeby cokolwiek ci ukradli, to lepiej nic nie kupuj.
Nie zatrzymuj byle czego, tak.
Wtedy twoja baza będzie ciągle pusta i nie będzie co kraść.
Tak, dobra, zobaczmy. Proszę, kup Rainbow Nobini, Pizzarini, jest super.
Dobra, chodź tu.
Zobacz to.
Nobini Pizzanini.
Kupujesz to wszystko?
Początek szczura, szczur talpa di ferro.
Tego nie można było kupić.
Epicki.
Tak, to dobry pomysł.
Tak, tak, tu jest Tung Tung Sahur.
Tak, Sahur, Burbaloni Lololi,
Nie, nie, nie. No jasne, że tak, no dobra.
Lololi tam.
Gdzie biegniemy?
Jest diamentowy Tung Tung Sahur.
Czekaj, czekaj, mam to, biegnę i zablokuję bazę.
Zobacz, diamentowy i zwykły Tung Tung. Glorbo Fruto Drillo. Kup, kup go.
Tak. Chłopaki, coś się tu dzieje.
Słuchajcie, mamy tu bitwę. Krąży Sahur.
Pokonaj go!
Wszystko okej, arbuz pobiegł do mnie dalej.
Idź do sklepu, który jest za tobą.
Słuchajcie, najważniejsze, że polujemy na nowe, najładniejsze ze wszystkich brainroty.
Brainrotami!
Tak.
Jeszcze jeden Glorbo Fruttodrillo.
Wziąć go czy nie?
No dobra, idź tam, w prawo, w prawo, a potem z powrotem.
Okej.
Nie, tu, otwórz sklep. Zobacz, wykona Speed Coil z super szybkością.
Tego to ja chcę.
No dobra.
Co jeszcze? Pułapki? Czego potrzebuję?
Kup to.
Klapsa?
Tak, i przewiń trochę niżej. Co tu jeszcze jest? Bilauncher? Nie, zamiast tego kup.
Czekaj, baza będzie otwarta za niedługo.
Kliknij na dwójkę.
Dobra. On znowu biegnie, co tu robisz?
No dalej, uderz go, uderz go!
Co mi tu robisz? Dobra, okej.
Kliknij na dwa.
Odepchnąłem go, wystraszył się i pobiegł.
No widzisz, i od razu biegasz szybciej.
A, i on mnie nie odepchnie. No nie, nie.
Nie, to tylko prędkość.
Dobra, jest okej.
O! Bambini Crostini! Bij go, żeby go nie zabrał, no dalej!
Bombini! Już go trafiłem, wystarczy jeszcze raz. Jeszcze?
Tak, wszystko okej. Bambini Crostini, tak.
Crostini.
Dobra, i sprzedawaj.
Dobra, lecimy dalej, zamykamy.
Tak, teraz 4, 3, 2, 1. Zamykaj, zamykaj! Nie, jest zamknięte!
Nie zadziałało.
Poczekaj, zobacz tam. Tam jest jakiś brainrot. To sekretny brainrot.
Po co my tu stoimy? Jesteś zamrożony czy co?
3 miliony na sekundę. Nie no, wyszedł.
Wyszedł, zobaczył, że jest szum wokół jego bazy.
Globro Fructodrillo.
Glorbo Frutto Drillo, zabieramy go do siebie. Chyba że nie, zniknął. Jest to niego walka, co tam chłopaki?
Zobacz, jest całkiem nieźle. W sumie milion.
Ale dostałem, on ma miecz.
Tak, miecz jest super.
Jest jeszcze fajniejszy.
A to jest Spider-Man. Mógłby do ciebie strzelać pajęczynami i cię na nich nieść.
No to było epickie.
Brr, brr, patapim, patapim. Kupmy go.
Patapim, potrzebujemy go tutaj. Potrzebny jesteś, chodź tutaj ze mną do mojej bazy.
On upadł, bij go, bij go, bij go, bij go!
Ej! Ej, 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 udało się go trafić.
On chce twojego brr, brr, patapim, nie!
Nie, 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 to jest mój. Chodź do mnie, Patapim.
Butterbeam, tak.
Beterbijew jest mistrzem świata w boksie.
Nie, on znowu to wziął.
Ej, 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 cała masa ich tu jest, co wy robicie?
Uderz go!
Wyskakujcie z mojej bazy, co wy robicie?
Dokładnie.
Sio stąd!
Tak, czekaj, po prawej stronie baza była otwarta.
Słuchajcie, znowu mi to ukradli. Patapim idzie na drugą stronę mapy.
Nie, nie, stój, stój, w prawo!
Czekajcie 10 sekund.
A, 10, szkoda.
Zobaczymy, co się tutaj teraz wydarzy. Epic, potrzebuję epika.
Dobra, to tyle. 75 na sekundę. To jest konieczność.
75 na sekundę.
Czy to jakiś żart?
Co jest?
A czemu tak nagle? Naciśnij na 3, a będzie coś jeszcze fajniejszego. Dokładnie, tak.
Pop, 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 pop.
Ten miecz jest naprawdę fajny.
Skąd go wziąć?
Nie można go kupić.
Potrzebuję najfajniejszego miecza, jaki istnieje. Walczymy o nasze brainroty.
Kupuj! Salamino Penguino!
Pingwin, potrzebuję go. Oj, chodź tutaj.
Bambini Crostini, ale ekstra!
Wszyscy chodźcie tutaj, dawajcie do mnie.
Czekaj, co oni robią?
Próba zamachu, zamach na mnie, zaraz mi coś odbiorą. Wszyscy do mnie, chodźcie tutaj.
Tak, idź i zobacz.
Pacnę cię pingwinem.
Bij go, bij go! O, kaktus przyszedł.
Kaktusini.
Czekaj, a ktoś ma Sigma Boya? O, to Sigma Boy!
Co to?
A może to nie Sigma Boy? Nie pamiętam. O, Sigma Boy! Zobacz!
Hej, Sigma Boy Diamond, dobrze, dobrze nam idzie.
Tak, to normalne.
Tego potrzebowałem.
Poczekaj, to tam!
Na co mam czekać?
Poczekaj, poczekaj, ten dzieciak chyba ma lucky block.
Nie wiem, no pingwin, pingwin się złości na mnie, tak?
Krab!
Ej, dokąd ty idziesz? Przeszkadzałeś mi. Dokąd znowu idziesz? Zaraz cię dorwę, rzucę cię biodrem, będziesz miał.
Haha!
Masz tutaj trik.
Łap go, łap go, łap go!
Ej, czekaj, czekaj, tego nie brałem. Nie brałem go, moja baza była otwarta.
Czekaj.
Znowu była otwarta.
Tak.
No i co mam zrobić?
On znowu kradnie! Dobra, jest okej.
Nie no, mini shake wygląda pysznie, naprawdę.
Zobacz, TTT Sahur, otwarta baza!
Jak to teraz odbierzemy?
TTT Sahur!
Rzucili mnie tutaj, jak mam to zrobić? Dajcie mi tutaj kogoś.
Dobra, to tyle.
Potrzebuję pomocy.
To brazylijska balerina cappuccina.
O rany, jestem rozpłaszczony, yo, yo. To było piękne. Dalej mamy 33 sekundy.
Zobacz, zbierz całą kasę, 60 tysięcy.
Nie no, pięknie.
Milioner!
Chłopaki, to przyjemność robić z wami interesy. A teraz pracujcie dla mnie. Każdy brainrot musi ciężko pracować. Musi zarabiać na siebie jak najwięcej gotówki, dokładnie.
Tak przy okazji chyba masz ich parę na drugim piętrze.
Widzicie to?
10 sekund.
Gdzie moja ręka? Gdzie moja ręka?
Do góry, do góry.
Cappuccino Assassino wygląda, jakby zaczął mniej zarabiać. Walnij go!
Tak, bij go, bij go! Zamknij bazę, zamknij bazę! On tu jest!
Ej, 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 Salamino Pinguino, tutaj! Prowadziłem odprawę, a wydawało mi się, że minęło 30 sekund.
Szybko! Biegnij! Biegnij za nim, on już idzie!
Gdzie on jest?
Idzie, idzie! Tam, tam, uderz go! Tak, uderz go! Tak!
Czemu on to wziął? No co za nob?
Tak, Nubini Pizzanini kosztuje $10.
Nobini Pizzanini, stary, rozumiesz to? Co to było?
No dalej, uderz go!
Nie kradnij rzeczy swojemu tacie, stary.
Dobra, lecimy.
Oho, dobrze.
Dobra, chodźmy na górę. Nie, nikogo tam nie ma.
Dobra, jakby coś się stało, to mogę je kupić i mam całkiem sporą bazę na drugim piętrze.
Tak, mogłoby być ich tu jeszcze trzech.
Tyle wystarczy.
Wtedy musiałbyś coś sprzedać.
Yo, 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 znowu?
O, Sfinina, Bombardino.
Jesteście normalni?
Tung, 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 sahur i Talpa di Ferro.
Talpa di Ferro, czemu tu stoisz na recepcji? Ja wybieram te najlepsze.
I żabka, żabka na oponie.
Epickie, chodźcie do mnie.
Poczekaj, za minutę pojawi się jeden mityczny.
Mitik to mój.
Tak, na 100%.
Mówię wam. Nie wiem, jak kupić karabin albo coś, ale potrzebuję granaty.
A może się go uda kupić w sklepie?
Zaraz odstraszymy każdego, kto tu przyjdzie. Pięknie, pięknie.
<gasps> Kradnie, kradnie, kradnie!
Co się tutaj znowu dzieje?
Kradnie!
Chłopaki, co to jest?
Biegnij, biegnij szybciej!
Ej!
No dalej, tak, dobra robota! Teraz nigdy nic nie ukradnie!
Ha, dobrze wiem, jak to rozegrać.
Jesteś profesjonalistą.
Mityczny za 38 sekund.
38 sekund to już niedługo. Tak. Patrzcie na tą kolekcję. Wszystkie działają.
Zostało tylko 80 sekund. Może teraz bym zamienił tą białą dłoń na zwykłą.
Tak, chodź, kupimy te z tyłu. Tutaj, tutaj.
Szmaragdowy.
O, zobacz, możesz mieć szmaragdowego.
Potrzebuję go.
Tak. Naciśnij Shift.
Dobra, klikam, kupuję.
Tak, teraz musisz nacisnąć na 5.
No i pięknie, come on.
O, zobacz, to jest to. To powinno zadziałać.
Pójdziesz ze mną.
O!
I to w tym momencie...
Ale czemu on cię bije?
Dobra, dziwaki, wszyscy tutaj przeciwko mnie się buntują.
Chyba cię dogonił, ale stał się niewidzialny.
Stop, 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 stop.
Salamino Pinguino.
Chodź do mnie.
A teraz będzie mityczny.
Mityczny jest blisko.
A, już tu jest. Tutaj, po prawej.
14 sekund?
Tak.
To koniec?
Bierz go, bierz.
Chodź od razu do mnie, albo będę musiał wszystkich w koło klepać.
Tak, najpierw go zbij.
Ej, ej, ej.
Nie.
Jak to zrobić?
No dalej, nadrobimy to.
Pingwini, chodź tu do mnie.
A, za co? Czemu on cię bije?
Dawaj, dawaj, w górę, w górę.
Jak?
No i znowu trafił mnie mieczem. Ech, no dobra.
Zamknij bazę! Zamknij bazę, bo znowu ci coś ukradną.
Ale dlaczego tak błyskawicznie to mija? Wydaje się, jakby mijało to dosłownie w ułamku sekundy.
Patrz, na drugim piętrze masz już dwa.
Crostini!
Na co on patrzy?
Co ty tu robisz, mini szejku? Wynoś mi się stąd, nie potrzebujemy cię tutaj.
Zabierz kasę, zobacz, zarabiasz miliony.
Ekipo, dobrze nam idzie.
Tak. Zobacz, to prawda, miliony, miliardy, biliony, kwadryliony, tak.
Zacząłeś przynosić za mało, no dawaj.
Zbieraj, zbieraj. Czekaj, chyba jakiś rzadki okaz się pojawił.
Poczekaj, poczekaj, gdzie?
A nie, wydawało mi się.
No jak to? O to mi chodzi.
O, Berry, Berry, Bikus, Dikus, zabieraj!
No i popatrz tylko na niego.
On jest epicki.
To jest jakiś...
Gladiator, co to jest?
A gladiator, no piękny, piękny.
To ptak, tylko ptak gladiator.
Idź teraz na drugie piętro, będzie okej.
Tak w ogóle to nie można już tego kupić.
Też go potrzebuję.
Ale już się nie da.
To tyle?
Tak, już nie ma miejsca.
To kogo sprzedać?
Tak, wchodzimy.
Ten jest niepotrzebny, dobra, chodźmy.
No dobra, sprzedajmy tego Nobini Pizzanini. No dalej.
Dobra, to kompletna bzdura.
A potem TTT Sahur. Zróbmy to samo. 55 na sekundę to mało.
Nie no, napijemy się kawy, Sahur.
Tak, te trzy zostawiamy.
Dobra, te epickie.
Tak, tak. Dawaj, Trulimero Trulicina, dobrze.
Może tego potrzebuję.
Berry, berry, bikus, dikus.
Bikus dikus, proszę bardzo, na wszelki wypadek. Mówię wam od razu, musicie przynieść normalne pieniądze. Wszystko się tutaj przyda.
O, zobacz, Percello.
Limoncello, dobrze.
Baza otwarta. Masz mini szejka.
Ej! Limoncello, chodź tutaj!
Nie!
Ej, mini shake, znowu podejrzany.
Dobra, lepiej zamknij bazę, bo jak będziesz walczył, to ktoś cię okradnie. <gasps> Tamten już próbował, zobacz.
100%. Słuchaj, naciśnij reset, to jedyne, co cię teraz uratuje.
Patrz na tego Mateo. Ile? 100 tysięcy? 300 tysięcy na sekundę.
Tylko Mateo, 15 sekund.
Sprzedaj coś, żebyś mógł go kupić.
Ej, ej, naprawdę przydałby się ten brr brr patatim.
Nie, lepiej idź coś sprzedać, a potem wróć. Tak, tak. Sprzedaj tego po prawej, Trulimero Trulicina.
Słuchaj, to nie są epickie rzeczy.
Te są jeszcze gorsze. Tu są jakieś legendarne.
Cappuccino też nie za dużo zarabia.
Tak, jasne, śmiało, sprzedawaj. I uciekaj, uciekaj już.
Papa, byłeś kiepskim pracownikiem, mówię ci, więc jesteś zwolniony. I koniec, odchodzi.
Czekaj, sprawdź kiedy. Baza była otwarta, a już jest zamknięta. Ile sekund? 110.
A ten 110 to naprawdę dobry wynik.
Bandito, Bobrito, hej, yo!
Bo Brito ma się dobrze.
Tak, tak, tak. Ile ich jeszcze jest?
To atak Bombardiro! Ach ci bandito bobrito!
Kto to był? Kto to był?
Jakiś dzieciak przyszedł i cię uderzył, nie wiadomo czemu.
A skąd się wziąłeś? Czas zbierać plony.
To wszystko.
W porządku, powiedz mi.
Jak któryś nie daje miliona, to sprzedajemy.
Nikt mi nie da miliona, sprzedajemy wszystkich.
Dobra, żartuję.
Okej, okej.
Dobra. O, rzadki, rzadki, bardzo rzadki.
Poczekaj, nie gram, 7 sekund.
Nieważne, on jest bardzo rzadki, tato. Jest lepszy niż wszystkie twoje. Patrz, 15 tysięcy na sekundę.
Gdzie on jest? Nie będę go w stanie upilnować.
Nie, on go ochroni, jeżeli uda ci się go ukraść.
Ej!
O nie!
Co ty zrobiłeś? Skąd się to wzięło? Upadłem i zmarzłem.
Biegnij, biegnij!
No dalej, cały serwer chyba się tu zebrał, żeby go wykupić.
I widzisz, idzie w twoją stronę.
Poleciało za toaletę.
On tu do ciebie idzie. Zaraz tutaj będzie.
Ej, mini shake odleciał, wszyscy odlatują, a ja odleciałem na końcu.
Zabieraj, zabieraj!
Znowu odleciałem, co się tutaj wyprawia? Co z tym zrobić?
Próbuj, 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 próbuj!
Co mam próbować? Nikt nie walczy o moją bazę.
Uderz go, uderz go! Po prostu go uderz, uderz, rozumiesz?
O rany.
Nie! Wszystko tutaj znajdziesz, ty też tak możesz.
Słuchajcie, tu ktoś podstępny dostaje się do mojej bazy. Zobaczcie, co się tu dzieje.
Uderzaj, uderzaj, po prostu go uderzaj!
Wszyscy tu biegną.
Tam też!
Wszyscy mnie atakują. Ej!
Bij, bij, bij!
Lepiej go uderzyć, czy potem usunąć?
Tak, po prostu uderzaj co sekundę. Tak.
Co jest?
O, zbliża się do ciebie!
Na czym polega ta ich taktyka? Biegają w moją stronę, czy co? Widzisz, co się dzieje?
Nie, lepiej od razu cisnąć.
Jego wartość rośnie, czy nie?
Tak, bardzo.
Ej, ej!
A. Nie masz miejsca. Pewnie kupiłeś to przez przypadek.
Nie kupowałem wszystkiego przez przypadek, ale musiałem poczekać.
<gasps> Burbaloni, loli, loli, zamknij bazę, szybko!
I pyk, zamknięta.
Sprzedaj te dwa.
A ci dwaj goście?
Tak, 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 są totalnie do bani.
Na razie, jesteś zwolniony, żegnaj.
Podejdź bliżej. Sprzedawaj i tyle. Cappuccino Assassino też.
Dobra, dobra, była szansa, bo w sumie to trochę lubię kung fu. Ale ciebie też wylewamy. Potrzebuję trochę.
TTT Sahur, zobacz!
A baza ile wytrzyma?
O, 30 sekund, już niedużo.
30 sekund to nie za dużo. Kamerzysto! Nie mogę go trafić. Słuchaj, to jest jakiś klon?
A, to klon, to klon.
Odwraca uwagę.
Tak, nie można go trafić. Możliwe. Tu jest TTT Sahur, a nie, poszedł sobie.
Wyszedł dwa razy.
Tak, tak, tak.
Kto tu jeszcze jest?
No dawajcie tutaj, chłopaki.
Nobini Pizzanini. Jest złoty, o co tutaj chodzi?
Żelazny kret.
O, Berry Berry Bikus Dikus, zabieraj go!
Chodź do mnie.
Bierz Bikusa Dikusa.
Dawaj, dawaj, tego potrzebuję. Nawet o tym nie myśl, teraz pracujesz dla mnie. Zaraz powiem ci, co robić. O to chodzi. No i dobrze. I zrobimy coś fajnego.
Tak, poczekaj, patrz tam.
Kto się tam urodził?
Tam jest Bombardilo Krokodilo.
Rhino Tosterino.
Ajajaj.
Uciekł, no widzę, ale potrzebujemy go, czy nie potrzebujemy?
Nie, nie. Może trochę, ale niekoniecznie.
Wszystko jedno, no dobra.
Tak.
Co tam jest?
Co to za baza? Biri biri, bikus dikus, zabieraj go!
Pizzanini.
Podejdź tu trochę bliżej.
Co się tam dzieje?
W prawo, w prawo, tam, tam!
To naprawdę działa, może uda mi się go zabrać.
Skacz, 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 skacz!
Pierwszy! Zabrałem go sobie.
Oni kradną!
No i zobacz.
Oni cię okradają, zobacz! Tutaj!
Co on robi? Trzeba zamknąć bazę.
On spadł! No dajesz, dajesz!
I dobrze.
Zrzuć bombę, bombę, naciśnij 4.
<laughs>
O, on teraz tutaj tańczy!
Tańczymy jak w Fortnite, tak?
Tak.
Tańcz, koleś.
Tak, tak, tak. A kiedy pojawi się legendarny?
Jeszcze dużo czasu.
1 minuta, ile jeszcze czasu?
6 mitycznych i Sigma.
<gasps> Sigma Boy, baza jest otwarta, zobacz!
No to chodź tu, Sigma, Sigma Boy.
Nie, nie udało się.
Niestety, no nie udało się, wyrzucamy.
Koniec, baza zamknięta.
No dobra, będę go tu musiał zbić. Dalej, Szejku, otwórz bazę. Zaraz zobaczysz, jak kradnę ci brainroty.
<laughs>
Szybko oddawaj.
Czemu on tego nie otwiera? O, to ten, o którego się wszyscy kłóciliście, zobacz.
Moja baza będzie teraz otwarta.
O, zobacz, event!
Trzeba przejść do sedna?
Tak.
Event się zaczął, a ja jestem zamknięty w moim własnym więzieniu. Aj.
Enter. Tak, wszystko się udało.
Papam.
Zobacz, to lawa! Zaraz wybuchnie ogień!
Tak, dokładnie, ogień. Dobra, poczekajmy tu teraz chwilę.
Lawa spin! Czekaj, lawa spin tam był!
Zamknij moją bazę. Gdzie ona jest?
Aha, tutaj!
Była tam.
Poczekaj, chodź tutaj, okej.
Yo.
A ten ile ma na sekundę?
Myślisz?
Tak. Ale czemu sprzedaliśmy go niedawno?
Baza otwarta, mówiłem ci.
No dobra, dobra robota, chodźmy tam.
Chodź, potrzebujemy Bry Patapima.
Nie, nie, nie. Czekaj, patrz. Lava spin. Zakręćmy.
Dawaj lava spin, lecimy.
Shift, shift.
Przesunąć.
Shift i tutaj. No dalej, no dalej, no dalej. I co?
Tak się to robi?
Prawie był lava claps. 400 tysięcy.
Co to za lava snap? Co ten lava snap w ogóle mógłby zrobić?
O, 900 na sekundę, to twój maksymalny wynik.
Hej!
Ukradnij go, będzie super.
Jak się go uda ukraść? Oczywiście, chodźmy.
Tak, dobra, patrz.
Nasze zasady są takie, zarabiaj jak najwięcej i rozwijaj.
Zobacz, serio, to jest naprawdę do bani.
Co ty tu w ogóle robisz?
Baza otwarta. A, nie, nie otwarta.
Rino Tosterino może być twój, potrzebujesz go?
Tak. Nie, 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 po prostu go uderz.
Okej.
A ten? Ten po prostu cię uderzył.
On w ogóle tak się pojawił, że ja uderzyłem jego, on mnie, wpadłem na lawę i on poszedł za mną do środka.
Tak czy inaczej trafił.
Dokładnie, a teraz co dalej?
I mamy Tung Tung Sahura, ale super, okej.
Dobra, zobaczmy, co się teraz pojawi. Jest ich bardzo dużo i dobrze, shake trafiony.
A, myślałem, że to klon.
Słuchaj, Bombini Crostini.
Tego możesz zabrać. On teraz będzie próbował coś ukraść.
Zobacz, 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 on już tutaj biegnie, biegnie jak najszybciej.
Nie, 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 nie.
Nie no, skacze mini shake. Bambini, uciekaj, wynoś się stąd.
Baza otwarta, baza otwarta!
Otwarta baza. Oj. Oj, no i dobra. Wyjaśnijcie zasady nowicjuszowi, bo ja to robię chyba inaczej. Z tego co widzę, to chyba wielu rzeczy nie rozumiem. Mhm.
Tak, zobacz, ile czasu ci zostało.
No dobra, chłopaki, to co? Mój pierwszy mecz poszedł super!
Tak.
Tak się przynajmniej wydaje.
Patrzcie na tą fajną bazę.
To poszło całkiem szybko. Zostawcie lajka i papa, dajcie też suba.
Pa, pa!